Myślę, że kolejne ciekawe spotkanie na, między Skrą a G K S-em, bo i u nas do końca trzymało na Loretańskiej w niepewności. Tam nam się udało wygrać. Dzisiaj niestety wywozimy zero, czyli porażka. No, szkoda, boli taki mecz, bo mieliśmy plan na ten mecz, realizowaliśmy go konsekwentnie do momentu czerwonej kartki. Mieliśmy też swoje sytuacje. No, z mojej strony mogę być zadowolony z postawy zawodników i jednocześnie pogratulować mogę trenerowi Górakowi zwycięstwa i życzyć kolejnych zwycięstw.
Trenerze, czy po tej przymusowej przerwie miał pan jakieś obawy, jak będzie wyglądała postawa zespołu?
No tak, oczywiście, no, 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 no miałem. To, to są różne, różne historie. W Skrze są historie jedne, w, u nas są historie drugie. Oczywiście miałem wiele obaw.
Jak pan ocenia postawę zespołu właśnie w meczu ze Skrą?
To znaczy, no, były, były momenty różne, były momenty takie, kiedy, kiedy nie dawaliśmy sobie rady z bardzo dobrze zorganizowanymi kontratakami Skry. Wiedzieliśmy, że będziemy zmuszeni do ataku pozycyjnego, wiedzieliśmy o absencjach. Nie było łatwo, nie było łatwo.
Jak drużynie nie idzie, to ważne, żeby trener potrafił pomóc z ławki, a dzisiaj zmieniliśmy ustawienie w czasie meczu. Weszli też zmiennicy, którzy, którzy zdecydowali o wyniku. No i chyba w ostatecznym rozrachunku możemy być zadowoleni.
No, trzeba w tym jakimś kotle mieszać, natomiast no, no co dużo mówić, jesteśmy klubem wielosekcyjnym i, i, i moi koledzy z siatkówki mówią, że jak się prowadzi dwa zero, a nie wygra się trzy zero, to zazwyczaj przegrywa się trzy dwa. Skra miała meczbola, nie wykorzystała, widocznie musiała przegrać, ale takie jest życie. Wygraliśmy, bardzo trudny mecz. Gratuluję przeciwnikowi, gratuluję swojemu zespołowi.
Jakie wnioski po tym meczu możemy wyciągnąć w kontekście tego, co nas czeka, czyli tej bardzo intensywnego, intensywnego grania w maju?
Panie, ja nie jestem takim gościem, żeby wnioski wyciągnąć dziesięć minut po meczu, a prawda jest taka, że w środę gramy następny mecz. To jest wniosek numer jeden, bardzo trudny dla nas. Musimy być przygotowani. Gramy co trzy dni do końca maja i, i, i będzie, i będzie, i będzie, i będzie gorąco, i będzie na pewno bardzo, bardzo, bardzo intensywnie. Na to się przede wszystkim nastawiam i wiem, że, że czeka nas bardzo ciężki kawałek chleba.
Na pewno straciliśmy dzisiaj tutaj punkty, bo trzeba to przyznać, że byliśmy w mojej opinii lepszym zespołem. Na pewno stworzyliśmy więcej sytuacji. Gdybyśmy wykorzystali karnego no i strzelili bramkę na dwa zero, to na pewno ten mecz byłby już zamknięty i, i trzy punkty pojechałyby do Częstochowy. Niestety dostajemy głupią czerwoną kartkę i, i w końcówce meczu G K S na tyle mocno nas przycisnął, że dali radę wcisnąć te dwie bramki i, i gratulacje im za to, że grali do końca.
Jakich wskazówek udzielił ci trener, przy, gdy wchodziłeś na boisko?
Trener nic nie mówił, tylko zawołał, żeby wejść, a my już wiedzieliśmy, co mamy robić, po prostu strzelić bramkę i to się nam udało, bo dwóch rezerwowych zdobyło bramkę.
Był taki moment w tym sezonie, kiedy to my traciliśmy bramki w końcówkach spotkań, no ale teraz pokazujecie, że potraficie walczyć do końca.
Tak, jak mówi stare przysłowie, życie zawsze oddaje i teraz też nam oddało. Wcześniej potraciliśmy w takich sytuacjach bramki, a teraz je strzelamy, no i zbieramy te punkty, które gdzieś tam po drodze potraciliśmy.
Był taki moment, w którym ty, ty się denerwowałeś, że, że znowu może nic nie wyjść tak, jak to było ze Zniczem?
Nie, byliśmy spokojni, wiedzieliśmy, żeby wszystko, żeby grać yy, cierpliwie bardzo, nie podpalać się jak ze Zniczem i to poskutkowało zdobyciem dwóch bramek.
Jak, z jakimi nadziejami podchodzisz do, do tego intensywnego o, okresu, który nas, nas teraz czeka? Czy, czy, czy to jakieś obawy to, to granie co trzy dni u was jest?
Nie, wszyscy tak mówią, straszą, że dużo meczy, ale my tak naprawdę z tego się cieszymy, no bo po to trenowaliśmy całą zimę, prawie trzy miesiące, żeby teraz grać. I teraz będzie okazja, bo jest bardzo dużo meczy.